Witamy bardzo serdecznie, z tej strony Agnieszka.
I Ania.
Zapraszamy na drugi odcinek Rodzinnych Manowców.
Ten odcinek będzie poświęcony historii, czy też początków pomysłu na rodzinne manowce i skąd te manowce w rodzinie. Dlaczego akurat tak postanowiłyśmy to nazwać spośród chyba 20 różnych pomysłów.
Dzisiaj się trochę oswajamy z innymi sprzętami. Mamy nieco mniejsze mikrofony, więc być może, że nie będziemy aż tak zestresowane.
Tak.
Więc może nie będzie też głupawki, kto wie.
Zobaczymy, ale nie obiecujemy. Zdecydowanie nie obiecujemy.
Ale postanowiłyśmy też nie wycinać zbyt dużo, więc może ta dynamika nie będzie się aż tak różnić pomiędzy tym.
Wyciętym, a właściwym. <laughs>
<laughs> Tak jest.
Tak, jak manowce, to manowce.
No i skąd ta nazwa? Ta nazwa przede wszystkim wiąże się z tym, że chciałyśmy mówić o czymś, co nie jest takie ugładzone. O różnych trudnych sytuacjach, które spotykamy w gabinetach, na naszych grupach rodzicielskich, rodzicielsko-rozwojowych.
Rozwodowych. <laughs>
Tak. <laughs> Mhm.
O trudnych rzeczach, ale też manowce to są takie miejsca dookoła drogi. I tak jak prowadzimy grupy właśnie, czy prowadzimy spotkania, to właściwie dostępne nam są same manowce. Ta droga jest jakąś taką, główna, właściwa droga jest jakąś ideą, którą trudno jest uchwycić. Ona gdzieś jest, ale nie wiadomo gdzie. I na grupach zawsze na początku mówimy, że niestety, ale my nie wiemy, którędy należy iść. I te manowce są obszarami najlepiej przez nas poznanymi, powiedziałabym.
Mhm.
Tam się też najciekawsze rzeczy dzieją, szczerze powiedziawszy, na tych manowcach.
No ja jakoś tak mam też ochotę dopowiedzieć, że my no jesteśmy niby specjalistkami, to znaczy jesteśmy oczywiście wykształcone w swoim zawodzie, natomiast nie mamy przepisu na życie, nie mamy przepisu też na te różne sytuacje. I to, co robimy przede wszystkim na tych naszych grupach warsztatowych, to jest takie poszukiwanie tego, co w danej sytuacji jest po jednej stronie, czyli po stronie dziecka, co jest po drugiej stronie, czyli po stronie rodziców. Domyślamy, Wymyślamy, kto może się jak czuć, jakie może mieć potrzeby, jakie może mieć pragnienia. Także to też nazywamy manowcami, bo to nie jest jakaś świetlista droga do sukcesu. Tak? Można tak powiedzieć?
Myślę, że tak. Też dopytujemy, co to są za manowce. Jak ktoś gdzieś wylądował rzeczywiście na poboczu bardzo mocno, to wspólnymi siłami, jeżeli jest to grupa, próbujemy się zorientować w ogóle, gdzie jesteśmy i jak daleko od drogi i czy ktoś już tam był.
A tak, tak.
Czy ktoś już tam był i znalazł drogę powrotną. Także to jest takie rozumienie. Też później mi się skojarzyło z taką opowieścią Miltona Ericksona, psychoterapeuty amerykańskiego, który opowiadał, że dla niego terapia jest taką historią, która przytrafiła mu się w dzieciństwie. I ta historia wyglądała w ten sposób, że do gospodarstwa, w którym on mieszkał, o ile to wszystko dobrze pamiętam, przybiegł koń, o którym nie wiadomo było, czy jest, kto jest jego właścicielem, gdzie jest jego miejscem. On się zaoferował, że zaprowadzi go do jego domu. I zrobił to w ten sposób, że dosiadł tego konia, czy też zanim szedł, już tego już nie pamiętam, ale stwierdził, że koń zna drogę i wie, gdzie jest jego dom, a jego rola polegała na tym, żeby nie pozwolić mu właśnie jakby zagrzebać się, czy pójść za daleko w szkodę albo w manowce. Czyli on tylko i wyłącznie sprowadzał go na jakąś taką główną drogą, którą ten koń miał wdrukowaną i którą szedł, i go doprowadził.
Mhm. To zakłada, że ten koń rzeczywiście wie, gdzie ma iść.
I go doprowadził do domu. On wiedział, gdzie miał dom, natomiast nie znał drogi do tego domu.
A może on po drodze zatrzymywał się na przykład tu skubnąć coś i wtedy mógł zapomnieć. I może o to chodzi, żeby właśnie się za często nie zatrzymywać tam, gdzie można odejść od drogi.
Może tak, a może też tak, że koń wiedział, dokąd iść, a Erickson wiedział, dokąd nie iść.
<laughs>
<laughs> I wspólnymi siłami dotarli do celu.
A to też jest ciekawe.
I myślę sobie, że jakąś mniejszą lub większą wiedzę, gdzie nie iść, to mamy.
Gdzie nie iść, to mamy. Mhm.
Czym się kończą niektóre pomysły rodzicielskie, mogłyśmy same przetrenować, ale też mogłyśmy wysłuchać ileś sytuacji czy ileś doświadczeń i z dużym prawdopodobieństwem stwierdzić, że zostając tam nigdzie się nie dojdzie.
Mhm. No, przemawia do mnie ta metafora.
<laughs>
Bo rzeczywiście No, w swojej praktyce często spotykamy się z sytuacjami, w których no już ten koń wszedł w szkodę, nie? Czyli...
I się zapędza się w tej szkodzie, jakby myląc trochę kierunki. Takim klasycznym, żeby nie być gołosłowną, taką klasyczną sytuacją jest sytuacja takiej pułapki kar, to się tak nazywa, kiedy rodzic chce osiągnąć jakiś cel, posłuszeństwo zazwyczaj u dziecka, dziecko się buntuje i przeciwstawia i rodzic wymyśla coraz bardziej surowe kary, aż już sięgnął po wszystko, zabrał telefon, telewizor, zabronił wyjść. I w dalszym ciągu nie zmienia się to, co było u samego początku, czyli dziecko nie współpracuje, nie wiem, nie wychodzi z psem, nie sprząta pokoju i dochodzimy do ściany. I to jest taki manowiec, takie manowce, które no za każdym razem mają nowych gości, powiedziałabym. Gdzie się zapętlamy trochę w wojnie między nami a dziećmi, mając do dyspozycji tylko kary, a zapominając o tym, dokąd w ogóle szliśmy.
Czyli tutaj dochodzimy do tego słynnego zdania chyba Kołaczkowskiego. Jest racja, chcesz racji albo relacji, tak?
Racji albo relacji, tak. Jedno i drugie nie da się zazwyczaj.
Nie da się połączyć tego racji albo relacji.
Mhm.
No to tak, to z tego właśnie pomysłu są te nasze dzisiejsze spotkania, to znaczy nie tylko dzisiejsze, zobaczymy, na ile nam starczy energii i zapału, ale chciałybyśmy nagrywać mniej więcej regularnie, nie wiem, jak regularnie, Ania?
Energii. Ja nie będę się deklarować, bo nie wiem.
No dobra, to też nie pójdę tam.
<laughs>
<clears throat> W każdym razie myślimy o tym, żeby to było jednak w jakichś odstępach czasowych w miarę regularnych. Pewnie nie częściej <laughs> niż raz na tydzień, nawet nie wiem, czy nie rzadziej.
Mhm. Rzadziej, pewnie rzadziej.
I chciałyśmy Was zaprosić na to, żebyście posłuchali może coś ciekawego, może nawet nam podrzucili tematy, bo właściwie tak myślałyśmy o tym, jakbyście mieli jakieś tematy do tego, żebyśmy mogły porozważać, to zapraszamy.
Tak. Mhm. Zapraszamy i jest to też taka podróż przez nasze manowce, tak jak już opowiadałyśmy o tym, czy pokazywałyśmy na samym początku, czyli nasza droga do oswajania się z kamerami, z mikrofonami, z ludźmi, którzy się czasami tutaj kręcą. Dzisiaj wyprosiliśmy wszystkich, żeby nie było ataku śmiechu. I z całą tą taką rzeczywistością bycia nagrywanym i wizualnie, i dźwiękowo, więc to są takie nasze też przedzieranie się.
I schodzenie na manowce.
I schodzenie nam, właściwie nie wiem, czy jesteśmy na prostej drodze w ogóle. <laughs>
Tak, nie wiemy, czy mówić do Was, czy mówić do siebie, czy może czasami mówić do Was, a czasami do siebie, więc będziemy się z tym oswajać, uczyć.
Tak.
Tak jak właściwie w tym pierwszym naszym odcinku rozmawialiśmy o rodzicach, którzy się uczą tego dziecka, także my też się uczymy naszego nowego dziecka, czyli oswajania przed kamerami i nagrywania filmów.
Mhm. Tak, i postanowiliśmy się z tym nie kryć za bardzo. I nie wygładzać zbytnio.
I jeszcze jedno założenie.
Mhm.
Chciałyśmy, żeby te filmy nie były dłuższe niż 15 minut.
Na razie.
<laughs>
<laughs>
Okej, <laughs> jestem otwarta. No to co, dziękujemy na dziś.
Dziękujemy na dziś. Podobno musi być zakończenie na koniec.
Okej.
Podsumowanie. Ja nie jestem dobra w podsumowaniach. Ja, jak wiadomo, jestem depresyjna, Agnieszka jest maniakalna. <laughs> Więc ciśnij, Agnieszka, z zakończeniem.
Dziękujemy. Pa.
Pa.
<laughs>